Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Ja jestem dziwnie spokojna o Falubaz. Właśnie też przed chwilą rozmawialiśmy z chłopakami od Jarka Hampela. Moim zdaniem Falubaz to jest drużyna, która może sprawić dużą niespodziankę w tym sezonie. Absolutnie nie upatruję ich jako kandydata do spadku. Moim zdaniem utrzymają się spokojnie. I śmialiśmy się właśnie z Jarkiem Hampelem, że on nigdy z PGE Ekstraligi nie spadł z żadnym klubem, także macie talizman w swoich szeregach, także myślę, że będzie dobrze. No na pewno wyróżnia się Motor Lublin, który jest stawiany w roli faworyta, ale tak samo było w ubiegłym sezonie z Betard Spartą Wrocław. Wiemy, jak to się skończyło, jaki jest żużel przewrotny. No bardzo ciekawa będzie walka o utrzymanie w PGE Ekstralidze, bo nie jestem w stanie wskazać drużyny, która mogłaby na tę chwilę z ligi spaść, także nie mogę się doczekać sezonu, bo myślę, że będzie jeden z ciekawszych sezonów ostatnich lat. No myślę, że o tytuł może się pokusić i pewnie się pokusi Bartek Zmarzlik. Ciężko chyba znaleźć na tę chwilę kandydata, ale oczywiście dla widowiska zawsze o tym mówimy. Fajnie, gdyby ktoś się pod tę walkę podłączył. A Janek, no miejmy nadzieję, że pokaże się z bardzo dobrej strony. Na pewno on też na siebie zbyt dużej presji nie nakłada, bo jest to wciąż młody zawodnik, ale fajnie oczywiście, gdyby namieszał, bo sport lubi takie niespodzianki i zawsze wtedy cieszymy się i po cichu gdzieś te kciuki trzymamy za nieoczywiste wyniki, nieoczywistych zawodników. Czekam na start sezonu, to na pewno już nie mogę się doczekać, już tak od 3 tygodni przebieram nóżkami i czekam na pierwsze mecze. No my w Eleven pokażemy wasz mecz z Wrocławia, tym meczem rozpoczniemy sezon, także zawsze te pierwsze zawody są najbardziej wyczekane i na nie się czeka z niecierpliwością.